Witam Was bardzo. Cześć Kacper, cześć Liwia.
Cześć.
Cześć wszystkim.
Czym właściwie jest Wasz reportaż i dlaczego postanowiliście się zrobić jakiś materiał, który dotyczy po prostu bloków? No, mnie to bardzo ciekawi, chociaż tak jak już rozmawialiśmy jeszcze zanim zacząłem nagrywać, zawsze mnie to bardzo interesowało, ale no jednocześnie też dziwi mnie to, że zdecydowaliście się akurat na taki kierunek. Także opowiadajcie co, jak i dlaczego.
No to może zacznijmy od tego, że cały reportaż w ogóle powstał w ramach naszego seminarium licencjackiego, to znaczy jest to nasza forma dyplomu, którą realizujemy w ramach licencjatu. No i cały projekt jest częścią, cały reportaż w sensie jest właśnie częścią całego projektu, który realizujemy w zasadzie już od ponad roku. Wszystko zaczęło się od całego planowania, zarządzania tego, co chcemy zrobić. Ja muszę się przyznać, że pomysł w zasadzie wyszedł, pomysł o stworzeniu reportażu radiowego wyszedł od Liwii. To ona zaproponowała mi współpracę właśnie już na samym początku naszego seminarium. No i ja przystałem na jej propozycję, bo wydawało mi się, że rzeczywiście, tak jak już wspomniałeś wcześniej, jest to ciekawe, jest to coś zupełnie innego. I tak jak powiedziałeś, że jest to blok, to gdybyś to opowiedział naszym bohaterom, no to myślę, że oni od razu sprostowaliby to wszystko i powiedzieli, że no jednak, że to nie jest blok, to jest falowiec i to jest właśnie coś, co wyróżnia no, gdzieś na tle tego wszystkiego właśnie, no ten budynek generalnie.
Mam nadzieję, że mnie nie ukamieniują, jak będą to oglądać.
Te słowa, o których właśnie powiedział Kacper, że to jest to nie blok, to falowiec, w ogóle wypłynęły też od naszych bohaterów, jak z nimi rozmawialiśmy. A pomysł, Kacper już wspomniał, że to gdzieś tam wyszło ode mnie trochę. I tak było, bo jak ja przyjechałam do Gdańska, ja w ogóle mam taki trochę sposób bycia, że jestem takim obserwatorem rzeczywistości i powiedzmy jadę sobie gdzieś tam tramwajem i obserwuję ludzi po prostu. Potem gdzieś tam w mojej głowie rodzą się jakieś pomysły i powstają z tego fajne rzeczy. I tak też było z falowcami. Zobaczyłam ten budynek i stwierdziłam, że to jest jakaś kopalnia w ogóle historii. Potem się okazało, jak zaczęliśmy z Kacprem czytać o tym różne jakieś reportaże prasowe czy książki, że tam w ogóle nawet krowy były, czy na balkonie się śmieję, ale różne kury i tak dalej były takie historie i razem stwierdziliśmy po prostu, że to jest fajny temat, z którego można fajnie opowiedzieć historię i chyba nam się udało.
No ja myślę, że taka historia z reportażem to w ogóle jest coś fenomenalnego i myślę, że jesteście pewnego rodzaju prekursorami, więc myślę, że wiele ludzi z wielką otwartością i też z dużym zaciekawieniem podejdzie do waszego projektu. A słuchajcie, powiedzcie mi jeszcze, czy wy albo ktoś z waszych bliskich, nie wiem, znajomych, czy rodziny mieszkał kiedyś w falowcu, że jakby wasze patrzenie może na ten falowiec wzięło się jakby z czegoś takiego, że mieliście jakieś doświadczenia związane z życiem w falowcu, czy to jakby zupełnie naturalnie do was przyszło, mimo tego, że nigdy nie mieliście z tym wcześniej żadnej styczności?
To pytanie do Kacpra szczególnie.
Tak, tak się składa, że ja miałem styczność, ponieważ gdzieś w Gdańsku na Przymorzu mieszkała moja rodzina. Tak się składa, że ja teraz też mieszkam w Falowcu, więc no ja spotykałem się z legendami miejskimi, że rzeczywiście Przymorze, Falowce jest to jakieś swego rodzaju siedlisko patologii. Ja zawsze miałem takie wrażenie, że kurde, czy wy w ogóle byliście tutaj, widzieliście, co się tutaj dzieje? No rzeczywiście on gdzieś z daleka może się rysuje jako taki wielki wieżowiec, jakieś ogromne skupisko ludzi i tak dalej, ale rzeczywiście kiedy zacznie się zagłębiać w historię falowców i przede wszystkim w historię ludzi, którzy w tych falowcach mieszkali, to postrzeganie się diametralnie zmienia. My też mieliśmy przyjemność rozmawiać z historykiem sztuki, który pozwolił nam spojrzeć na falowiec nie jako budynek mieszkalny, ale jako swego rodzaju dzieło architektoniczne, bo warto podkreślić, że jest to jakby falowce powstały w takim myśleniu bardzo modernistycznym i jak na tamte czasy falowiec to no był, po pierwsze miał rozwiązać problem mieszkaniowy tamtych czasów, ale też no był swego rodzaju luksusem, dlatego że no teraz może nam się wydawać to bardzo trywialne, ale w tamtych czasach nie było powszechnym na przykład centralne ogrzewanie, kanalizacja w mieszkaniach, jakby łazienka na jedno mieszkanie, a nie na innych, a falowiec właśnie się tym charakteryzował, że każde mieszkanie miało swoją łazienkę, każda rodzina miała swoją łazienkę, więc właśnie spojrzenie z tej perspektywy nawet, że jak na tamte czasy był to jakiś rodzaj luksusu, jest już bardzo ciekawe.
Czyli można pokusić się o postawienie tezy, że falowiec to coś więcej niż budynek i jakbyście mogli powiedzieć, czy się ze mną zgadzacie, jakbym powiedział, że falowiec jest pewnego rodzaju specyficzną atrakcją Gdańska, to czy przyznalibyście mi rację, czy nie?
No, myślę, że trochę tak. My też rozmawiając z naszymi bohaterami, mieliśmy okazję dowiedzieć się, że do Falowca przyjeżdżały różne wycieczki kiedyś. Całe autokary przyjeżdżały, żeby zobaczyć taki monumentalny budynek. Więc myślę, że tak, to mogę się zgodzić z twoim stwierdzeniem. I faktycznie gdzieś tam, jak ja na przykład, jak ja cały czas, mimo że te falowce już powiedzmy dobrze znam i gdzieś tam jak koło nich przechodzę, to faktycznie czuję taki respekt, że tak mogę to ująć. To jest faktycznie coś dużego i to jest coś więcej niż budynek, bo tam też te historie rysują się trochę inaczej. Niby to jest taka historia, powiedzmy, w pozytywnym tego słowa znaczeniu blokowiska, ale jednak czegoś więcej, wydaje mi się.
No właśnie mam coś podobnego, kiedy zawsze przychodzę obok falowca, że jakby czuję jakby taką jakby jakąś płynącą od niego dobrą, pozytywną energię. Czuję właśnie, że za tym budynkiem kryją się jakby historie wielu ludzi, o wiele większej ilości ludzi niż w takim normalnym budynku mieszkalnym. I jakby chociażby samo to jest, samo to w sobie jest już w pewien sposób bardzo ciekawe i jakby intrygujące. Mam też do Was kolejne pytanie. Czy ludzie, z którymi rozmawiacie, czują się dumni z tego, że mieszkają w falowcu, czy bardziej traktują to jako takie zrządzenie losu, na które nie mieli wpływu i po prostu nie widzą w tym nic szczególnego? Czy czują się w jakimś stopniu, nie wiem, można powiedzieć, że wyróżnieni tym, że akurat mieszkają akurat w takim specyficznym, charakterystycznym miejscu w Gdańsku?
Opinii jest mnóstwo, wiele, jak to tyle opinii, ile jest ludzi, ale z naszymi bohaterami było tak, że mamy opinie podzielone. Niektórzy po prostu tam są, bo gdzieś tam zostali z rodzicami, albo po prostu nie mieli wyboru i mieszkali w tym falowcu, a też mamy tą grupę, która falowiec uwielbia i traktuje go jako takie swoje miejsce na ziemi.
Czyli można powiedzieć, że mimo wszystko większość ludzi w pewien sposób traktuje te falowce jako taki, można powiedzieć, miły dodatek do ich życia, jakby coś, co jednak w pewien sposób ich wyróżnia.
No myślę, że tak. Myślę, że sam fakt, że my zgłosiliśmy się do nich z chęcią wysłuchania tych historii, no myślę, że udało nam się gdzieś stanąć pośrodku, w sensie w naszym reportażu stanąć pośrodku, bo tak jak Liwia wspomniała, te zdania są podzielone i właśnie uważam, że reportaż będzie dobrą taką okazją gdzieś do wysunięcia jakiejś własnej opinii na ten temat, bo są to różne historie, różne oceny.
No i mamy nadzieję właśnie, że dzięki temu naszemu reportażowi ta świadomość, przede wszystkim zwiększy się świadomość, bo na opinię myślę, że raczej nie wpłyniemy, jeżeli ktoś sam nigdy nie będzie miał okazji mieszkania w falowcu, to trudno będzie mu zrozumieć bądź uwierzyć w wiele tych rzeczy, o których wspominali nasi bohaterowie. Ale sam fakt, że rzeczywiście za jakimiś takimi zwyczajnymi stereotypami i legendami miejskimi kryją się historie i zwyczajnie jakiś nawet kontekst historyczny, który wiele z tych rzeczy teraz wyjaśnia.
A kiedy jakby rozpoczynaliście w ogóle rozmowę o tym, że chcecie zrobić ten reportaż, to spotykaliście się z takim zaciekawieniem wśród ludzi, czy raczej z takim przerażeniem, że o nie, tutaj ktoś taki jakby z zewnątrz chce się do nas zbliżyć i jakby poznać nas od środka? Jakby opowiedzcie może też o tym, jak to było, jak wyglądały w ogóle początki robienia tego reportażu. Czy ludzie właśnie byli nastawieni pozytywnie, czy właśnie się czegoś obawiali?
My mieliśmy w ogóle mnóstwo obaw i lęków w sobie, bo powiedzmy zaskoczyła.
No właśnie, tak jak też bardzo ciekawe, co wy czuliście w tym czasie.
Ogólnie to naprawdę byliśmy tacy, że tak powiem, zestresowani. Kacper ma taką naturę bardzo skłonną do stresu. Ale tak, faktycznie było tak. No początki zawsze są trudne. Też nam pandemia trochę przeszkodziła, bo wiadomo, że ta obawa się zwiększyła, że nikt z nami nie będzie chciał porozmawiać, bo jest teraz taka tendencja trochę zamykania się ludzi gdzieś tam w swoim gronie i tylko w swoim domu. Ale koniec końców znaleźliśmy naszych bohaterów i udało nam się z większością z nich spotkać na żywo, co też jest dla nas no, czymś cudownym, bo to jest jakby najlepsza ta część pracy dziennikarskiej, gdzie możesz spotkać się z tym drugim człowiekiem i po prostu usłyszeć jego historię, którą potem my chcieliśmy opowiedzieć dźwiękiem. Także to jest coś jakby wspaniałego. No wiadomo, zawsze początki są trudne. Uczyliśmy się też na swoich błędach, zawsze te pierwsze pytania, układanie jakiegoś tam, powiedzmy, scenariusza naszej rozmowy nigdy nie wychodziło, bo w końcu ktoś nam opowiadał zupełnie co innego, co chcieliśmy. I było trudno, na pewno. Myślę, że tak, uczyliśmy się w ogóle takiego trochę też jakby zadawania pytań, trochę pracy ze sprzętem taki, z którym, no, że tak powiem, mieliśmy styczność, ale jakby nie praktykowaliśmy tego, więc no, dużo nowych doświadczeń, cała praca nad projektem i też fotoreportażem, bo to też trzeba wspomnieć, że fotoreportaż także powstaje,
Właśnie, właśnie.
że to w ogóle wszystko, ten aparat, który mieliśmy w ręce pierwszy raz tak naprawdę, To jest niesamowite uczucie i po prostu jakby ja na przykład jakby na końcu, trochę na finiszu naszej drogi czuję się naprawdę dumna, bo mam za sobą teraz bagaż doświadczeń, który mogę gdzieś tam nieść dalej i to jest super, że mogłam też poznać takich ludzi, pracując nad tym projektem. Także myślę, że Kacper się ze mną zgodzi tutaj.
Tak, rzeczywiście wiele, wiele może nie pomysłów, ale planów zweryfikowała właśnie pandemia i takim zagrożeniem całym, najważniejszym dla naszego projektu było właśnie nieodnalezienie bohaterów do naszego projektu. No mieliśmy to szczęście, żeby jeszcze się spotkać osobiście, ale tak jak Liwia mówi, my wiele o reportażu radiowym słyszeliśmy i tak dalej, ale to jest jakby nasz pierwszy raz i wiele, wiele oprócz takiego doświadczenia zawodowego, stricte dziennikarskiego, które wyciągnęliśmy, to oprócz tego też wyciągnęliśmy wiele takich umiejętności takich miękkich, to znaczy praca w zespole, bo też trzeba powiedzieć, że mimo wszystko, że my gdzieś studiujemy na jednym roku, bardzo się lubimy prywatnie, to też w pracy mamy różny temperament i musieliśmy bardzo mocno współpracować i dogadywać się, wielokrotnie pójść na kompromisy, więc no, nauczyliśmy się też wiele o sobie, więc no, to jest bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie i no zobaczymy. Ja jeszcze nie wiem, czy jestem dumny, poczekam do środy, do premiery i wtedy zobaczymy, czy będę mógł tak śmiało powiedzieć, że jestem dumny.
Ja muszę się zgodzić z Kacprem, że tak trochę się docieraliśmy w tym projekcie. Czasami ja musiałam trochę ulec, czasami trochę Kacper. No i przede wszystkim się uczyliśmy siebie i to też jest fajne, żeby po prostu poznać ten drugi punkt widzenia w tym, co robimy. I na przykład ja się śmieję, że trochę Kacper zrobił reportaż głową, a ja zrobiłam sercem i powstało coś naprawdę fajnego.